Ponownie dzień dobry w środę powyborczą. Trump wygrał wybory w Ameryce. To wielka, przełomowa chwila dla świata. Dla Polski też. Chyba tej oczywistości nie zauważa nasz premier, który właśnie dopiero co ogłosił kolejne drakońskie kroki w kierunku zamknięcia Polski. Odbiera pieniądze i swobody wielu Polakom. Daje wprawdzie po pięćset złotych nauczycielom, rzekomo na coś tam, na jakieś pomoce, w zamian za, za to, że mają się z maluchami, pierwszoklasistami męczyć zdalnie, ale nie daje pięciuset złotych rodzicom, którzy nie mogą pójść do pracy. A więc jest to, to tylko przykład, bo ponownie mamy atak na kościoły. Katolicy, ci, którzy jeszcze chodzą do kościoła, a sporo ich jest, powinni to zapamiętać Morawieckiemu. Po raz drugi robi to samo, to samo co wiosną. Kaczyński nie krzyczy, a jest wicepremierem. Ziobro nie krzyczy, a jest w Radzie Ministrów. Wszyscy za to odpowiadają. Nie pojęli, co się wydarzyło. Idą, no idą chyba na spotkanie ze spychaczem, bo prędzej czy później ten spychacz spotkają. W tej sytuacji pozostaje nam tylko pomyśleć nad długofalową strategią dla Polski. Krótko i długoterminową. Cały czas mam nadzieję, że prędzej czy później przywódcy PiSu zorientują się, co się wydarzyło, zreflektują się i zmienią kurs. Oby jak najprędzej. Może jeszcze naprawdę wierzą, że Biden wygra. Może po prostu mają złych informatorów. Jeszcze raz wypada powtórzyć. Biden nie wygra. Prezydentem w drugiej kadencji będzie Trump. Tłumaczyłem to już od pewnego czasu. Od kilku dni jest to oczywiste. Dzisiaj zupełnie oczywiste. Będzie Trump prezydentem, niezależnie od wszystkich szachrajstw, dosypywania głosów, od tego tam głosowania zmarłych i tak dalej. No i tak, jak to zrobić, żeby tę strategię dla Polski wymyślić? No ja coś tam myślę. Myślę, że ja nie tylko ja myślę, myślę, że ktoś inny też myśli.
Chciałbym w ciągu najbliższych dni zaproponować w różnych mediach rządowi, obecnemu rządowi, pisowskiemu rządowi, zaproponować mu jakiś krótki, kilkupunktowy plan dla Polski. Jeżeli rząd nie zechce go realizować, przyjdzie go realizować komu innemu, teraz lub w przyszłości. Nie przypadkiem na dwa dni przed nieuchronnym zwycięstwem Donalda Trumpa w Szwecji uformował się Światowy Sojusz Wolności, stworzony przez Heiko Schoeninga, niemieckiego działacza antykowidowego, wolnościowego, lekarza, który został zatrzymany przez brytyjską policję na proteście w Londynie. Stąd jest znany na świecie. Następne spotkanie tego gremium będzie miało miejsce w Kopenhadze dwudziestego i dwudziestego pierwszego listopada. Śledźmy to na Facebooku na pewno, bo są obecni i mają chyba też już stronę swoją, jak zauważyłem. World Alliance for Freedom, jeśli dobrze pamiętam nazwę. W tej chwili nie, nie zanotowałem, mogę przekręcić. Albo World Freedom Alliance, ale chyba to pierwsze. To błąd, ale wpiszę zaraz do, do opisu filmu. Będę Państwu wdzięczny za, jak zwykle, za uwagi. Znacie mój adres, dostaję dużo maili. Wszystkie czytam, nie na wszystkie odpowiadam, bo nie daję rady. Staram się przy, przynajmniej napisać dzięki. Jeżeli macie pomysł, ale nie za długi, jakie punkty są podstawowe, pierwsze do załatwienia w strategii dla Polski na starcie wielkiego kryzysu teraz i na po wielkim kryzysie, co należy już zacząć robić, co zrobić od razu i co zacząć robić, to piszcie. Będę starał się to jakoś podsumować i wybrać z tego to, co najważniejsze, te punkty najważniejsze, które trzeba ogłosić właśnie zwięźle, bez rozwlekania, bez mędrkowania, ogłosić teraz do realizacji dla Polaków. Najlepiej przez rząd, który mamy. Ale jeżeli rząd uzna, że warto jednak ryzykować nienawiść, zemstę, karę i pchać nas w kierunku zniewolenia, to zrealizuje to kto inny, bo Polacy nie są narodem bezwolnym. I przyciśnięci nędzą, maseczki nie, nie bolą tak bardzo, ale nędza i głód boli. A Morawiecki właśnie pod wpływem agentury sanitarnej, tej, tych, tych terrorystów sanitarnych, próbuje od nowa wpędzić Polskę w niemoc gospodarczą i w biedę.
Jeszcze raz proszę Państwa o kciuki w górę też i o udostępnianie, oczywiście jak zawsze, ale przede wszystkim o uwagi, jakie sprawy do załatwienia są teraz najważniejsze już i co trzeba zacząć robić, żeby w toku wielkiego kryzysu i po nim mieć już ogarnięte problemy, które nas czekają i odbudować lepszą, wolną Polskę. I z góry dziękuję za te uwagi, bo wiem, że ich dostanę dużo.